Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie wszystkie babcie i wszystkich dziadków na naszej dzisiejszej uroczystości. Cieszę się ogromnie, że zaszczyciliście nas Państwo swoją obecnością. Tym bardziej na pewno cieszą się Wasze wnuczęta. I w ich imieniu chciałabym życzyć Państwu dużo, dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności, dużo sił witalnych i wiele pociechy z tych wspaniałych dzieci. Zapraszam Państwa na występy przygotowane przez grupę Motylków i grupę Sówek wraz z paniami. Życzę Wam miłych wrażeń i przyjemnie spędzonego z nami wspólnie czasu.
Witaj babciu, droga babciu, jak się masz, jak się masz? Wszyscy cię witamy, wszyscy cię witamy, bądź wśród nas, bądź wśród nas. Witaj dziadku, drogi dziadku, jak się masz, jak się masz? Wszyscy cię witamy, wszyscy cię witamy, bądź wśród nas, bądź wśród nas. Kocham moją babcię, kocham mego dziadka, ale jak im o tym powiedzieć, może im zaśpiewać, wtedy będą wiedzieć. Wesołym uśmiechem, uśmiechem radości, wdepnie wymy gości. My
Was powitać
i zatańczyć ładnie. Proszę się nie
Proszę się
Kiedy źle wypadnie. My nie artyści, tylko małe dzieci. Cieszyć się będziemy, gdy klaskać będziemy.
Mamy święto dziadka, zostawia niezwykle zatka. Już się kocham szczerze, słowo zawsze.
Moja babcia i mój dziadek zawsze dają sobie radę. Czy to w zimie, czy to w lecie, smutków u nich nie znajdziecie. A gdy mi się marzy tak coś dobrego zjeść, to wołają mnie, to wołają mnie, chodź tu i ciasteczko weź. Dabadam, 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 dziadków wesołych mam. Dabadam, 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 dabadam i nikomu ich nie oddam. Dabadam, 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 dziadków wesołych mam. Dabadam, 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 dabadam i nikomu ich nie oddam. Moja babcia i mój dziadek to sportowcy jak marzenie. Na siłowni ćwiczą w parku i pływają na basenie. A gdy chcę na spacer z dziadkami gdzieś się przejść, to wołają mnie, to wołają mnie, tylko pieska z sobą weź. Dabadam, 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 dziadków wesołych mam. Dabadam, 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 dabadam i nikomu ich nie oddam. Dabadam, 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 dziadków wesołych mam. Dabadam, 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 dabadam i nikomu ich nie oddam. Moja babcia i mój dziadek tak mnie zawsze rozśmieszają. Czy kolacja, czy obiadek, to wesołe minki mają. A gdy muszę wracać i mówię dziadkom cześć, to wołają mnie, to wołają mnie, dobry humor od nas weź. Dabadam, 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 dziadków wesołych mam. Dabadam, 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 dabadam i nikomu ich nie oddam. Dabadam, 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 dziadków wesołych mam. Dabadam, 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 dabadam i nikomu ich nie oddam.
Babcia to są miłe ręce, książka, herbata, słodka. Babcia w dawnej piosence, suknia dla lalki i szarlotka. Babcia to bajka, której nie znamy. Pudełeczka, perfumy, bluzka. Babcia to mama mojej mamy, a ja jestem jej wnuczka.
Jedna ręka, druga ręka, ręce dwie. Jedna ręka, druga ręka witają się. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Jedna ręka, druga ręka, ręce dwie. Jedna ręka, druga ręka kłócą się. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Jedna ręka, druga ręka, ręce dwie. Jedna ręka, druga ręka wspinają się. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka.
Jedna ręka, druga ręka, ręce dwie. Jedna ręka, druga ręka myją się. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Jedna ręka, druga ręka, ręce dwie. Jedna ręka, druga ręka, żegnają się. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka.
Ogromnie kochamy
Babcię i dziadusia, więc im zaraz damy słodkiego
całusa. Jeszcze raz głośniej, bo chyba nie słyszeli. Prawda? Nie słyszeli Państwo? Głośno.
Chwyćmy się za ręce, zróbmy wielkie koło. Razem przy piosence zatańczmy wesoło. Ogromnie kochamy babcię i dziadusia,
Więc im zaraz
damy słodkiego całusa.
Mam do Państwa prośbę, żeby dołączyć do naszych motylków, babcie i dziadkowie, żeby dołączyli do naszych dzieci. Do każdego dziecka chociaż żeby jedna babcia albo jeden dziadek dołączył.
Prośbę mam do Państwa taką organizacyjną, żeby zabrać na kolanka maluszki.